Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. I co, widzicie, dzisiaj zaczęliśmy orać. Oram pod rzepak, już wam mówię, który dzisiaj jest. Jest dzisiaj dwudziestego czwartego sierpnia, no trochę późno, no ale woziliśmy gnój, woziliśmy wapno. Yy, dwudziestego czwartego sierpnia, godzina jedenasta szesnaście, już zacząłem orać, widzicie, trochę mam zorane, pole dość długie. Za starami Makusia, pług Rabewerk, czwórka na, na zabezpieczeniu kołkowym. I co? Lecimy z koksem, to pole właśnie będziemy orać pod... Yy, będzie orkowo pod rzepak, a drugi kawałek mamy bezorkowo, zobaczymy jak to będzie. Będzie w żniwa na drugi rok. I co? Opuszczamy, lecimy. Tata pojechał talerzować właśnie tam, gdzie, gdzie wczoraj było głęboszowane ten drugi kawałek, bo tam na górkach jest trochę glinka. Jak to się zeschnie, to już jest dupa. A ja sobie mówię co, wyjadę sobie, zacznę orać. Zobaczymy jak to pójdzie, powiem wam, zobaczcie. Wilgoci jest dość. Jest tak fajnie akurat, leciutko się kurzy. Ziemia mozaikowata, no jak widzicie, nic nie zrobimy. Trochę piasków, trochę, trochę lepszych ziem. Trochę trzecia klasa, trochę czwarta. Nawet piąta, szósta się trafi. No ale co, takie mamy ziemię w Polsce i tego nie przeskoczymy. Oramy to co idzie. Oram tak dziewięć i pół. Nawet trochę za szybko jest dziewięć i pół, no ale dziewięć i pół, tak do osiem i pół, nieraz do osiem. Za szybko też nie chcę jechać, tak dziesięć to już jest brzydko, już ta orka mi się wcale nie podoba. Za daleko wtedy tą ziemię rzuca. A widzicie, tutaj już jest górek, to jest typowy piach. Mówię, to jest ziemia mozaikowata. No, wczoraj były testy głębosza. Powiem wam, że pod góry makornik ma co robić, tam ziemia trzecia klasa, miejscami lepsze nawet. Pod górki to sama glina to schodził do pięciu na godzinę. Na pierwszym półbiegu pod górkę się wdrapywał. Jednak na tych górkach to już powinny być te trzy łapy, ale tutaj gdzie u nas są te, te takie równe pola, to będzie sobie leciał ładnie, nie będzie miał tam, tam dużego problemu. Ale tak to sobie radzi. Głębosz też robi robotę fajną. Nagrywałem, będzie filmik pod muzyczkę, bo długo już żadnego nie było pod muzykę. O widzicie, tutaj już lepsza ziemia miejscami.
Pole jest naprawdę dość długie, jak mi się nie wydaje, to chyba około kilometra w jedną stronę. W najdłuższym punkcie jest tysiąc trzysta chyba, czy jakoś tak. No tutaj ten kawałek był wygnojony, tam do tyłu było wywapnowane. Po prawej zaraz macie pole po, po rzepaku tym tegorocznym. Ile rzepak sypał w tym roku? W tym roku rzepak sypał, już wam mówię, prawie trzy tony. Rewelacji nie ma, no ale co? Taki rok. Yy, dużo deszczu było, grzyb się wpierniczył. Ale co, ro z roku na rok człowiek jest mądrzejszy, uczy się na swoich błędach, że trzeba jednak pryskać więcej na tego grzyba. Wtedy jest efekt w plonie. Idziemy siać rzepak jutro. dwudziestego piątego sierpnia będzie jutro. Dzisiaj do wieczora to zaoram. Yy, może jeszcze jak się uda, rozrzucimy nawóz. Nawet jak będę w połowie, to myślę, że tata już przyjedzie. Będzie już coś tam sypał. Koło supów zrobi. Yy, talerzówką ładnie. Będzie do szyku. Bo musi być jak na stole jednak. O, tutaj w tym dole jest taki czarnoziem, że powiem wam, że jak zależy jak, jak ziemia się przyklei do odkładni, bo nieraz jest tak, że się przyklei i nawet nie chce do, dobrze odkładać. Taka ziemia jest, taki czarnoziem, że się wszystko klei, że to nie chce się tak dobrze urobić, jakbyśmy chcieli. Ale nic nie zrobimy. Kurz się osada na szybie. Wycieraczka w pipkę dostanie, no ale co? Nic nie zrobimy. O, widzicie już tutaj, już widać nawet jak odkładnica odkładała tą ziemię. Jest taki czarnoziem, taka dziwna ziemia klejąca. O, już czuć, traktor ma ciężej. Ale poniżej ośmiu na godzinę nie zejdzie. No dużo kamieni nie ma, żeby tak ten. Yy, pierwszego roku pamiętam, jak po, weszliśmy w pług obrotowy na, po, po zagonówce, po zagonówce sztywnej Unia, to powiem wam, że kołki non stop były zmieniane, bo to jednak jest lepiej przeorane. Jednak też prędkość robi swoje i te kołki non stop były zrywane. Już yy, trochę lat jest orane właśnie tą obrotówką. Już jest spokój. Nie ma tak tego zrywania kołków, ale w przyszłości będzie pług na resorze czy na zabezpieczeniach hydraulicznych. Zobaczymy, co się trafi. No widzicie, miejscami suchą ziemię wywala.
No i cały czas idziemy w tą jedną stronę. Za chwilę dojedziemy do końca, obrócimy sobie. Wrócimy w drugą stronę. Tak to właśnie wygląda u nas. Komputer od siewnika, bo tato już był siać u wuja, rzepak. Więc mówię co, nie wyciągam się yy, komputera, bo to tam niepotrzebnie, niepotrzebna robota. Gdzie zaorane, zaraz ma makornik będzie na pewno duża brona. I siódemka ta yy, na tych, wiecie, to ciągane, to mamy. Będzie przeciągnięte po, po nawozie. Wtedy makornik do, do siewnika i będzie siane na całego. O, tutaj tata był głęboszem zrobić yy, poprzeczniak, bo naprawdę tu jest twardo i zaraz traktor skacze, o widzicie, poprzek głębosza. I tak to właśnie jest. Pogoda taka dzisiaj jakaś nijaka. Trochę słońca, trochę chmur. Trochę ostatnio popadało. Ale powiem wam, że teraz na razie niech nie pada, bo jak rzepak będzie posiany, najgorzej jak to popada, wszystko sklei, z góry taką skorupę zrobi i, i już będzie po rzepaku. Wbijamy sobie trzeci półbieg. Lecimy. Pole po pszenicy. Słoma była zbierana. Tutaj na tym kawałku do tego tam słupa, co będziemy go mijać, jest wapno posypane, a tam do przodu jest gnój. Trochę tego gnoju miałem do włożenia. I co, filmik y, taki będzie z wakacji, już kiedyś chyba mówiłem na vlogu, że będzie z wakacji pod muzyczkę. Tak kiedyś, tak, no tak co roku myślę. Wrzucę jakiś tam film, a myślę z pięć minut, może sześć, mi się uda coś tam zrobić, żebyście mieli pod muzyczkę coś tam do obejrzenia, bo ja też lubię sobie tam obejrzeć co jakiś czas filmy pod muzykę, nie ciągle te vlogi, vlogi, vlogi. Ja wiem, że też chcecie mieć tam jakąś tam yy, filmy pod muzykę i też oko cieszy człowieka. Nawet jak się montuje, to też jest inaczej. To też fajnie się później ogląda. Czy tam za rok, czy dalej. Fajna pamiątka jest. Zawsze można sobie wejść, obejrzeć. Jest pikabela.
Makuś ma przepracowane prawie tysiąc, y, tysiąc czterysta pięćdziesiąt motogodzin, to jest śmiech. Przez y, pięć lat, jak on u nas jest, bite pięć lat. O, widzicie, jaka zmiazła ziemia? O, do drugiego półbiegu będę musiał zejść. Zobaczcie. W miejscu jest tu naprawdę. To już by się przydała ażurowa odkładnia. Ładnie pokruszyła. Jeszcze go trzyma. O, teraz dopiero puściło. Teraz już dalej będzie lżejsza, potem znowu ciężejsza, lżejsza i takie widzicie. Takie mozaikowate gleby są u nas. Ja to nic nie poradzimy. O, dotąd jest, widzicie, słup. Do tyłu jest wapno, do przodu jest gnój. Kurzy się jak smok, bo to ten gnój był potalerzowany, żeby za dużo nie wyschło. I wiadomo, z góry się kurzy. Z dołu jest wilgoć. Myślałem wam, że... Powiem wam, że... Myślałem, że będzie gorzej z tą wilgocią, że, że tylko z góry będzie po tym deszczu, a że z dołu nic nie będzie, ale jednak wilgoć jest fajnie. Będzie ta wilgoć taka minimalna, ziarko będzie w ziemię wrzucone i rzepak myślę, że będzie w idealnym klimacie i wilgoci posiany. I zaraz będzie opryskany doglebowo. Będzie szyk. Co roku pryskamy doglebówką. No to według mnie jak jest fajnie po siewniku wilgotna ziemia, to tak doglebówka najlepiej działa. O, tu już ciężejsza ziemia. Troszkę. Pług to jest, tu widzicie, to jest trzy plus jeden. Taki, taki był kupiony, jechaliśmy do niego aż, aż oglądać go pod Łódź.
Już trochę lat u nas jest. I nie narzekamy, tylko szkoda, że nie jest na zabezpieczeniu yy, tam yy, hydraulicznym, czy tam yy, na resorze, no ale robotę robi. czterdzieści pięć centymetrów na skibę, czyli bierze metr osiemdziesiąt raz. Ale w przyszłości chcemy, żeby brał, kupimy takiego, żeby brał pół metra na skibę, żeby tam te dwa metry na raz było brane. Wtedy to już też będzie niby tam te dwadzieścia centymetrów różnicy, ale jednak na dużej ilości pola to się odczuje. No widzicie, znowu piach, znowu lżejsza. Tu po dołku taki znowu czarnoziem trochę jest. Rzepak będzie posiany, to to będzie trochę luzu, trochę wapnowania i wtedy od pierwszego września, czy tam od, od drugiego albo trzeciego lecimy ostro z orką pod, pod, pod zboża ozime i jesień w pełni, żniwa i po żniwach. Aż się na te żniwa czeka, już po żniwach jest już pole czarne, już prawdziwa jesień się robi, robi na polach. Dzień krótszy, wieczorami chłodniej się zaczyna. No taką mamy aurę w Polsce i na to nic nie poradzimy. I jak mordeczki, ja dojeżdżam do końca. Piszcie w komentarzach, jak tam u was prace polowe, prace pożniwne. Co robicie? I oczywiście komentarz, łapeczka mile widziana. Dojeżdżam do końca, obracam, lecę dalej. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć.